Siemka, witam wszystkich w kolejnym materiale z najlepszego trybu w wocie, no przynajmniej fajnego, no najlepszy to nie, niektórzy mówią, że najgorszy. No nieważne, witam was w kolejnym odcinku z Mirny 13, prawda? Ostatnio prezentowałem wam Szerszenia i Goliata i pomyślałem, że nie zaprezentuję teraz Cerbera, tylko Grenadiera. Wiecie, wydaje mi się, że Cerber jest mimo wszystko lepszy od Grenadiera, bo Grenadier, wiadomo, ma tego trolla. On jest pewnie najfajniejszym czołgiem, najbardziej for fun, ale no nie, no. Jakby nie daje sobie rady aż tak dobrze, bo nie wszystkie czołgi można tak strzelić za 900, a pancerze to nie ma i celność. To jest czołg ok, ale mi się wydaje, że Cerberem mimo wszystko lepiej się radzi na tych mocniejszych pojazdach. Tak mi się wydaje, Malechit jest najlepszym chyba czołgiem, później Cerber. Jeśli ktoś się zastanawia, dlaczego Malechit jest najlepszy, to mi się wydaje, że ten, w sensie pancerz wpływa na moją decyzję, bo on ma pancerz też kadłuba, nie to co Cerber, tylko wieżę. A wieżę też ma twardą, nie?
Listen up, squad. Our mission is nothing like a pleasure cruise.
Po prostu Malechit jest cały opancerzony.
The objective is crystal clear.
I widzę,
Collect matter and deliver it to the collector.
że mamy całą drużynę czołgów lekkich. A to znaczy, że już po nas. Po prostu. Dobra, wiecie co? Przeładujmy sobie. Zachowam pocisk na ciebie. Prototype. Dobra, tego zdjęliście, zdjęliście, okej. Wszystko, wszystko. O, a co tu ten Leo już robi? Te Leo. I łubudu! Dobra, odnawiamy sobie życie. Myk 760, patrzcie jaki strzał na hita. Pięknie. Dobra, jeszcze starana bym kogoś zdjął. O, to i tak nie trafiłem. Dobra, ziomuś, czekaj. Odnowię nam życie, co? Macie. Paki. Jeśli chodzi o materiały eksploatacyjne, jakie tu wożę, to oczywiście podstawowe to coś, co naprawia nam wszystko i uzdrawia. To jest, wiadomo, podstawa.
Uuu, weszło. Mam jeszcze to, co jest najlepsze na czołgi magazynkowe, czyli od razu przeładowywanie magazynka. Uuu, pięknie. Uuu, za 1000. 1000, prze państwa. Co to mnie strzela? No co to tam robi? Jakiś gruchot. Przeładujmy jeszcze drugi pocisk. I zaraz będzie sieczka. Oj, za 50 tylko. Oj, no w ruchu to sobie nie radzi ten czołg. Dobra, starana. Ożeż ty kurde, nie trafiłem.
Team, we've collected enough Mirium to open the portal. Now deliver it to the collector.
Uhuhu. Chyba własnym hakiem sobie zawaliłem, nie? Wbrew pozorom ten czołg wcale nie jest taki zły do taranowania takich leosiów czy czegoś. Naprawdę daje radę. Dobra, przeładuję, nie ma pośpiechu. Proszę, jednego mniej. I łubu dup.
Watch out. Fall back to cover if you're badly damaged.
Tada! Sam ich rozwaliłem. I starano! Kurde, nie udało mi się wykręcić. Dobra, mamy to, mamy to. No to chodźcie, jedziemy tutaj.
That's why we're here.
Wiele osób powie, że Grenadier jest najlepszym pojazdem, właśnie przez to, że może za takie wartości uszkodzeń strzelać, ale powiem wam, że no pancerza to nie ma, więc wszystko go przebije.
Nice job.
A boty wiadomo mają takiego cela, że zawsze trafiają.
We've lost contact with HQ. Stick to the primary objective and continue to explore the location.
Bo to boty, komputer celuje. A jak trafiają, no to przebijają, no więc z tym przeżywalnością problem. Mobilność jest fajna i jeśli chodzi o działo, no to okej. Możemy walnąć tak jak teraz o 800. Ale... O ty kurde, jak ty to uniknąłeś? O ty kurde, znowu. Ale problem jest taki, że... No przeładowanie, tak? Ale to nie jest największy problem. Największym problemem jest celność i to, że no te hajeki, prawda? Okej, tutaj mamy miękkie dość czołgi, no to fajnie. Strzelamy sobie je na hita, nie?
Here comes the Mastodon. I don't think it's happy to see us.
Ale... Dobra, nie będę ryzykował dla królika jakiegoś. Ale później jak się walczy z chociażby, nie wiem, 53 TP, to problem jest czasami z przebiciem tego, zwłaszcza, że nie zawsze da się objechać. Jak ich jest cała chmara, no to nie będziemy objeżdżać, bo zginiemy, nie? I tu jest też problem taki.
Ojoj, nie zginął. Kurde, ziomuś, możesz do mnie nie rąbać? Dobra, życie sobie odnowimy. Zdejmiemy chłopa na hita. Uuu, 800. No elo, chcesz dednąć? Możesz, ty przeżył. O kurde! Immortal! Wziąłem Mirium od razu? Nie wiem. Dobra, dobra, tutaj go zmylimy. Okej. Dobra, wziąłem Mirium na szczęście. Sorry panowie, ale ja chyba pojadę jednak do tamtych ziomeczków z drugiej strony mapy, bo oni nie mają nieśmiertelnego na karku. O cholera, goni mnie.
Attention, everyone. We've collected the required amount of Mirium.
Bożeż ty.
All we need to do is deliver it to the collector.
No za mną jedzie, no jak nic. Radzicie tam se chłopaki?
Just the four of us left. Make every vehicle count.
No pojadę już do was, bo do tego. Jedziemy już pod Magnusa.
Just the three of us left. Be safe.
No tamci tam padli. Ta celność Grenadiera jest problemem, bo nie wiem, czy to skończę mówić. Z tego względu, że raz się trafi, a raz kurde się nie trafi. Z takiej odległości, że to w ogóle szkoda gadać. Z tym jest problem, że nie dość, że ładujecie, ładujecie taki pocisk i w ogóle, to jeszcze trafić się da, znaczy nie da się czasami.
We delivered the first half. Now to deliver the remainder.
Kurde, przeżył. Miałeś nie przeżywać, chłopie. Starana go skończyła. Ja wiem, że to Heavik, ale...
Squad, we have enough Mirium to fill the collector. Everyone to the Magnus.
No Conway ma pancerz warstwowy.
Squad, monitor your tank's condition.
Przez to przeżywa. O, ładnie, ładnie. Dobra, chodźcie, oddajmy to Mirium. No niestety nie zbierzemy Mirium sojuszników.
Hurry up, team. This is our last chance to get out of there.
O cholera, on już tu podjechał, nieśmiertelny lota. O, dobra, mamy to. Z tą celnością są problemy. Stoisz, strzelasz i czasami nie trafisz i jesteście zgubieni.
The devices are detecting multiple targets. Prepare for battle, but concentrate on our mission objective.
Ale wiadomo. Grenadier jest pewnie najlepszym pojazdem na takie jakieś duperele typu Leo, nie? Ale jak się mówię, trafiają takie cięższe czołgi. O kurwa, co ty tu chłopie robisz? Miało cię tu nie być. Dobra, uciekamy byle dalej, nie? Za 600, no niestety. Nieśmiertelny chyba z heków strzela, więc lighty bardziej zbierają. Dobra, ulepszę wam życie, nie?
Don't engage the hedgehog bomb.
Jeże. Tam jadą jeże. Okej. To ja już na jeże celuję.
No, troszkę. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, uniknął. Oddawaj Mirium, ziomuś. Dobra, mam to. No, tutaj nie strzeliłem, to nie zbiorę Mirium. Dlatego ucieknę. No widzicie, no w walce z jeżami ta celność nie pomaga. A tu rozwaliliście już tych przy Mirium, czy gdzie wy pojechaliście? Znaczy przy Mirium, przy Magnusie. Oni tam już są, o tam. O, właśnie. A Magnusa nikt nie rozwalił. Tam nie zgincie, chłopaki. Grubo. Działo rozbite, no to przecież ja nic nie trafię z rozbitym działem.
They've got our ally. There's only four of us now. We're losing men.
Jak to four of nas?
It's just the three of us.
Nie może być four. No już three of us.
Ally destroyed. Only two standing.
Dlaczego wy umieracie? Ja pierniczę, no. Nie, no ja tu sobie nie dam rady, no. No po prostu, no. Kurde, chłopie. Chłopie, ty masz problem? To ja dedam, no.
Your tank is severely damaged. Be careful. Your tank has been knocked out. The team should activate Magnus to proceed to the next stage.
Nie powinienem tu przyjechać, nie?
This will recover your vehicle. I repeat, when proceeding to the next mission stage, all damaged vehicles will be recovered.
Powinienem za ziomeczkiem pojechać. No i on już nie ma szans kompletnie. Przy tym Mirium. O, chyba pojedzie po moje. Jedziesz po moje? No tam masz, blisko dosyć. Czy ty jedziesz na samą buję? Uhuhu. Dostał bułę za 600. Ech, no ale nie było źle, nie? Mówię. Grenadier to nie jest czołg, któremu idzie samemu rozwalić cały punkt. Takim chociaż serwerem czy coś, nie? Wiecie, na wieżę i tak se rozpykać ich. Nie, no Grenadier na pewno daje najwięcej frajdy, jak się za 1000 strzelił, najlepszy byłem. No, nie dziwne, bo zawsze mnie dał z największymi nubami, no. Więc Grenadier daje dużo frajdy, ale samemu nie da się za bardzo nic zrobić.
Dobra, no to w tym odcinku to będzie na tyle. Ocencie ten pojazd. Wielu się naprawdę podoba, ma już swoich fanów. I dobra, no to do zobaczenia w przyszłych materiałach. Jeszcze może z tych tutaj panów. No, Malechidem bym sobie jeszcze popykał trochę. Ten czołg fajny jest. Wiecie, wystarczy o tako jak jedzie się, to lewo, prawo, lewo, prawo i wszystko dinga. Dobra, ale to już w jego materiale, nie? No to cześć.